Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Słuchajcie, moi drodzy, weszliśmy w końcówkę roku, grudzień w zasadzie już trwa i to będzie ostatni w tym roku materiał, w którym chciałbym się z wami podzielić moimi planami czytelniczymi na ten grudzień właśnie. A to dlatego, że przez ostatnie kilka dni zauważyłem, że tak się bardzo czytelniczo rzucam. Skończyłem kilka książek, które miałem rozgrzebane jeszcze z listopada, no i tak próbowałem sięgać po różne tytuły. Sięgałem po Nawałnicę Mieczy, sięgałem po Dom z liści, coś tutaj podczytałem, jeden rozdział tu, drugi tu i tak zauważyłem, że nie jestem w stanie się wciągnąć w jeden tytuł. I stwierdziłem, że ten film będzie też dobry dla mnie, że narzucę sobie jakieś takie ramy, że będę musiał faktycznie przy jego tworzeniu zastanowić się, co ja realnie chciałbym do końca roku przeczytać. I jako baza do tego filmu posłużą nam pytania z End of the Year Book Tag, żeby nadać temu po prostu jakiejś struktury. Pierwsze pytanie dotyczy książek, które napocząłem w tym roku i chciałbym je do jego końca skończyć. I jest jeden tytuł, który rozpocząłem jakoś w wakacje i realnie liczę, że uda mi się go do, do końca grudnia właśnie dokończyć, a jest nim Battleground Jima Butchera, czyli ostatni póki co tom Akt Dresdena. Także to jest na pewno taki plan, który chciałbym ziścić, bo rzeczywiście jestem już na całkiem zaawansowanym etapie tej lektury. Ja tam jestem mniej więcej w połowie, ale z racji na to, że to jest nie dość, że lektura po angielsku, jeszcze cyfrowo, więc jeden plik mam na kompie, drugi mam na czytniku, czasem sobie coś tam podczytam jadąc autobusem, natomiast ciężej mi się do tego wraca niż w momencie, kiedy mam audiobooka albo książkę papierową. I w związku z tym no te przerwy pomiędzy jakby jednym posiedzeniem z tą książką a drugim są coraz większe. I to mi się nie podoba. Chciałbym po prostu jakoś tak się wewnętrznie zawziąć i albo usiąść raz i porządnie i przeczytać ją do końca, albo no, ustalić sobie jakiś taki plan, że teraz faktycznie nie rozkojarzam się, siedzę i, i, i regularnie wracam do tego Battlegroundu. Natomiast poza nim w zasadzie takich lektur nie ma. Mam kilka generalnie takich rozgrzebanych książek od wielu, wielu lat, które napocząłem i które kiedyś muszę skończyć. Lolita jest jedną z nich. Wspominałem o niej w zeszłym roku w tego typu filmie i, i myślę, że sobie to na razie podarujemy. W sensie ja muszę mieć konkretny nastrój, żeby po Lolitę sięgnąć i to nie może być, mam wrażenie, lektura przerywana, nie? Ja teraz jestem gdzieś tam na siedemdziesiątej stronie tej książki i myślę, że po prostu zacznę ją od początku i, i spróbuję ją przeczytać <laughs> od początku do końca faktycznie bez żadnych przerw, tym bardziej takich ponadrocznych.
Tyle jeśli chodzi o pierwsze pytanie. Jeśli chodzi o rzeczy, które chciałbym w tym roku dokończyć, no to przede wszystkim jest to Battleground. Pytanie drugie, czy mam jakąś jesienną książkę, która będzie stanowiła takie naturalne przejście do końcówki roku, czyli do tego okresu zimowego, który mam wrażenie za oknem, no u mnie przynajmniej już na dobre zagościł. I tu może taka odpowiedź trochę nieoczywista, ale chciałbym sięgnąć po Cesarstwo Potępionych Jaya Kristoffa, czyli kontynuację Wampirzego Cesarstwa, bo właśnie ten pierwszy tom wydał, wydawał mi się bardzo mocno jesienny, szczerze mówiąc. W sensie to jest książka ponura, to jest dark fantasy e, i ona ma jednak taki vibe właśnie, że przy świecy by się ją dobrze czytało. Szczególnie patrząc na to, że, że tak naprawdę część tej historii no to jest dwóch gości siedzących w komnacie i opowiadających sobie e, właśnie życiorys jednego z nich. Także no myślę, że to jest taki bardzo realny plan. Ja odkładałem tę lekturę w czasie, bo zapowiadałem, że będę ją czytał faktycznie pod koniec roku, gdzieś w, na przestrzeni ostatniego kwartału. Natomiast odkładałem ją w czasie, bo monitorowałem e, sytuację z tomem trzecim. Sprawdzałem, kiedy on wyjdzie, żeby też nie było tak, że Mag to wyda za pół roku, ja już nic nie będę pamiętał z tej książki, e, więc no przekładałem to, przekładałem, miałem czytać we wrześniu, październiku, e, listopadzie i stwierdziłem, dobra, zostawiamy na grudzień, bo widzę, że Mag się e, za bardzo nie, nie spieszy z tym tytułem. No i co? Liczę, że faktycznie uda mi się tę książkę do końca grudnia po prostu przeczytać. Pytanie kolejne, czy jest może jeszcze jakaś premiera tegoroczna, na którą bardzo czekam? Taka, na którą bardzo czekam, już nie. W zasadzie tydzień temu, gdybym ten film nagrywał, no to mógłbym jeszcze powiedzieć o duszy pokrytej bliznami. Natomiast ja lekturę tej książki mam już za sobą, także na pewno w podsumowaniu listopada będę o niej wspominał, bo udało mi się ją skończyć jeszcze w listopadzie. Natomiast jest jedna taka premiera, która mnie rzeczywiście ciekawi i jest to Brzeg, czyli kontynuacja Odlewni, z tym, że ja Odlewni jeszcze nie czytałem, natomiast w komentarzach pod poprzednim materiałem, czyli premierami najciekawszymi grudnia, polecaliście mi właśnie ten tytuł, z kolei odradzaliście Dziewiąty Deszcz i tak też sobie przełożyłem to na, na przyszły rok, bo mimo że książka jest stosunkowo krótka, ona ma tam z czterysta stron, w porównaniu z tymi cegłami oczywiście, które, które mam przed sobą, no to, no to jednak stwierdziłem, że zostawię ją sobie na dwa tysiące dwudziesty szósty A w tym roku postawię już raczej na takie pewniaczki, na książki, które faktycznie mogą mi sprawić dużo frajdy. Natomiast jeśli chodzi o premiery, no to w zasadzie jest ta odlewnia, są Insekcje, czyli antologia właśnie mieszanki gatunków fantastycznych, tam jest i space opera, i sci-fi, i dark fantasy, i tak dalej, i tak dalej, ale wszystkie te opowieści są związane z insektami właśnie, także to jest taka antologia, która też mnie jeszcze w tym roku w jakiś sposób ciekawi, a reszta no zobaczymy, tak naprawdę będę, będę szedł na żywioł, jeśli chodzi o jakieś zakupy, jeśli chodzi o tegoroczne premiery. Pytanie kolejne, jakie trzy książki chciałbym jeszcze przeczytać przed końcem roku? No i tutaj z pewnością będzie to wspomniane przeze mnie wcześniej Cesarstwo Potępionych. Myślę, że to jest taki najbardziej realistyczny plan. Poza tym niedawno zakupiłem sobie też Yumi i Malarza Koszmarów, więc myślę, że jakiegoś Sandersona jeszcze mi się uda na koniec tego roku wcisnąć. Jeśli to nie będzie Yumi i Malarz Koszmarów, to przeczytam Słonecznego Męża, żeby domknąć powoli sobie to, to Cosmere i być gotowym na kolejne tomy czy powieści w tym uniwersum, między innymi przyszłoroczną premierę polską, czyli Isles of the Emberdark. I to są dwie książki, które chciałbym na pewno skończyć przed końcem roku. Natomiast trzecim, trzecią książką, w zasadzie dwoma, bo jest to tytuł podzielony na dwa tomy, jest oczywiście Nawałnica Mieczy Martina, a więc trzeci tom Pieśni Lodu i Ognia. Natomiast to jest no, dosyć długa jednak lektura. Nie wiem, pewnie mamy tutaj około tysiąc czterysta stron, tak podejrzewam. W związku z tym nie chciałbym w połowie miesiąca na przykład utknąć z nią i już nic więcej do samego końca nie przeczytać. Nie wiem, poprzednie tomy wciągały mnie na tyle, że w zasadzie całkiem sprawnie je czytałem mimo wielkiej objętości. Natomiast myślę, że zostawię sobie na końcówkę roku, dlatego że ja w zasadzie od dwudziestego mam już wolne, jeśli chodzi o pracę. Do końca roku mam urlop, no poza jednym dniem tak naprawdę, więc tej przestrzeni na czytanie zakładam będzie po prostu więcej. I no wiadomo, są święta, więc będę też w domu rodzinnym. Co za tym idzie, raczej nie będę nagrywał materiałów, prędzej nagram je sobie zawczasu, żeby coś wam jednak w te święta podrzucić. Na pewno planuję ostatni w tym roku też bookhaul. Natomiast no dzięki temu, wiadomo, są z jednej strony przygotowania świąteczne, pomaganie rodzinie i tak dalej, ale mam też więcej tej przestrzeni na skupienie się właśnie na lekturze. Także myślę, że po Nawałnicę Mieczy sięgnę w ostatnim tygodniu grudnia i jeśli nie uda mi się jej skończyć w dwa dwadzieścia pięć, no to przynajmniej myślę, że naprawdę dobrą książką otworzę sobie dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
Natomiast jest jeszcze jeden tytuł, którym do mnie ma w przyszłym tygodniu przyjechać i który też chciałbym w tym roku przeczytać, a jest on związany jednocześnie też z kolejnym pytaniem, które brzmi następująco. Czy jest jeszcze jakaś książka, która może mnie w tym roku pozytywnie zaskoczyć i stać się moją ulubioną? No i z racji na to, że w tej przesyłce będą się znajdowały dwie książki Abercrombiego z pierwszego prawa, dwa standalone, czyli Zemsta najlepiej smakuje na zimno i Bohaterowie, no to myślę, że jedna z nich może się właśnie taką, taką najlepszą książką stać. Jeśli nie, no to obstawiam szczerze mówiąc Nawałnicę Mieczy. Natomiast tutaj myślę, że z tych dwóch, które, które wymieniłem, no to w pierwszej kolejności jednak chciałbym sięgnąć po, po Zemstę i wobec niej też mam po prostu jakieś takie większe oczekiwania, mam wrażenie. Więc czy, czy bardziej spodziewam się, że może mnie pozytywnie zaskoczyć. Tak było z Czerwoną Krainą, po której nie spodziewałem się za dużo, bo też była to lektura w klimatach westernowych tak naprawdę, a ja z westernami jakoś nie mam wiele doświadczenia, nie mam, nie mam jakiegoś takiego specjalnego pociągu w kierunku właśnie tego, tego gatunku, więc nie spodziewałem się, a podobała mi się naprawdę bardzo. W związku z tym, no tutaj z Zemstą też jakieś oczekiwania mam, no i liczę, że naprawdę pozytywnie mnie zaskoczy. Czy będzie ulubioną w tym roku? Szczerze wątpię, bo mieliśmy naprawdę, naprawdę solidne tytuły, Wspomnienie Lodu, Lód Dukaja i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, nigdy nie mów nigdy, może naprawdę to jest lektura pięciogwiazdkowa i, i, i taka, która mnie całkowicie pochłonie. Zobaczymy. Pytanie przedostatnie, czy zacząłem już tworzyć plany czytelnicze na dwa tysiące dwudziesty szósty rok? I tutaj odpowiedź jest niejednoznaczna, i tak, i nie, dlatego że nie, póki co nie mam jeszcze żadnego konkretnego T B R-u, choć jak co roku planuję w, w okolicach końcówki roku nagrać film dwadzieścia sześć książek na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, więc tam ten T B R będzie już troszkę bardziej skonkretyzowany. Natomiast na ten moment mam takie kierunki, w których na pewno chciałbym podążać w tym nadchodzącym roku i jest to po pierwsze polska fantastyka z okresu lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, bo ostatnio coraz bardziej się zagłębiam w ten temat. Wiadomo, jest tam trochę smrodku jednak mimo wszystko, natomiast no niedawno czytałem Huberata, Gniazdo Światów, o których też niedługo na kanale opowiem w podsumowaniu.
października, z którym wam niestety zalegam. I, i myślę nad Oramusem na przykład, myślę nad takimi e, powieściami, które no, wychodziły lata, lata temu, e, a które warto by sprawdzić chociażby po to, żeby zobaczyć, jak ta fantastyka w ten czas wyglądała, więc myślę, że będę sobie zgłębiał prywatnie ten okres w zasadzie no lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, może zahaczę o sześćdziesiąte, bo Lem zakładam, że to są lata sześćdziesiąte z tego co kojarzę, więc no zobaczymy. Myślę, że będę w tym kierunku na pewno szedł. Poza tym mam też w planach kończenie rozpoczętych serii. Także to będą rzeczy, które, które na pewno będę chciał pocisnąć, czyli mamy tutaj, nie wiem, chociażby Dziedzictwo Jadeitu, ostatni tom sagi o Zielonych Kościach, mamy Malazan, który przynajmniej chce kontynuować i popchnąć jakoś do przodu. Nie spodziewam się, że przeczytam siedem tomów w, w rok mimo wszystko, bo chciałbym, żeby te moje lektury nadal były w, jakiś, w jakimś tam stopniu zróżnicowane. Ostatnio zakupiłem sobie też um, Legendę Pierwszego Imperium do samego końca, czyli Sullivan tak naprawdę. I myślę, że to też chciałbym pokończyć. Jeśli Mag wyda, no to oczywiście też Kroniki Rairi i, i Odkrycia Rairi do końca pociągnąć, czy chociaż tak, żeby być z nimi na bieżąco. Także myślę, że Sullivan, no i Pierwsze Prawo, bo tutaj z racji na to, że uzupełnię sobie tę moją kolekcję i będę miał już Pierwsze Prawo w całości, przynajmniej w takim sensie, w jakim wygląda to teraz, no to, no to pociśniemy i myślę, że do końca roku przyszłego faktycznie z Pierwszym Prawem będę już na bieżąco, czy będę miał te dwie trylogie i te trzy standalone za sobą. Także tak mniej więcej wyglądają plany, jeśli chodzi o kończenie serii. Poza tym mamy też serie wydawnicze, które tutaj zamierzałem na kanale czytać i recenzować. To jest, jest nadal w planach. Ja wiem, że te filmy nie pojawiają się jakoś często, natomiast ta, taki był też zamysł, że po prostu te filmy będą się pojawiać w momencie, kiedy ja sięgnę po te książki. I jeśli nie będę miał ochoty na te książki, to nie będę po nie sięgał, nie będzie tych filmów. Wiem, że niektórzy czekają na nie, natomiast ja też nie chcę się do niczego przymuszać. Jak przyjdzie mi ochota na coś, to po prostu, po prostu przeczytam, przemyślę i film się z pewnością pojawi. Natomiast faktycznie na, na ten dwa tysiące dwudziesty szósty mam w planach eksplorowanie tych serii wydawniczych, czyli mówimy tutaj o artefaktach, mówimy oczywiście o wymiarach i mówimy o wehikule czasu. Także coś na pewno się w przyszłym roku pojawi. I ostatnim takim moim postanowieniem, w zasadzie trochę noworocznym, jest więcej krótkiej formy.
czyli jakieś opowiadania, antologie, żeby troszkę bardziej się w to wdrożyć, bo zauważyłem, że to jest takie czytelniczo odświeżające dla mnie. To znaczy, jeśli ja jestem w jakimś takim momencie zaczopowania literackiego, że nie mogę ruszyć dalej, nie sięgam, nie chce mi się sięgać po żadne opasłe tomy po prostu, a tak jest najczęściej przy Malazanie, no to w sensie, że te tomy są opasłe, a nie, że nie chce mi się po nie sięgać, ale rozumiecie, o co mi chodzi, no to faktycznie te antologie, te opowiadania to może być coś takiego, co mnie popchnie do przodu, nie? Co da mi jakąś taką motywację, bo co chwilę będę kończył jakieś opowiadanie, więc będę miał takie poczucie, że idę do przodu, idę do przodu i to może mnie zmotywuje, żeby sięgnąć po kolejną książkę albo jakoś tak naładuję tą energią, żeby, żeby czytać więcej. I tutaj w planach z pewnością mam Jakuba Różalskiego, to znaczy Jakub Różalski tworzy obrazy, na podstawie tych obrazów grupa autorów stworzyła antologię i mamy tutaj Inne światy i Inne nieba. Przynajmniej te dwie mam na półce. Wydaje mi się, że wyszła jeszcze jedna, ale, ale może się tutaj mieszam. Natomiast myślę, że te dwie, z racji na to, że mam je na półkach, z pewnością w przyszłym roku przeczytam. A tak to zobaczymy. Nie mam jakichś super skonkretyzowanych planów, tak jak mówię, bardziej kierunki, w których chciałbym po prostu podążać. I pytanie ostatnie, takie podsumowujące, jakie mam jeszcze plany na ten rok? I tutaj postaram się to troszkę rozszerzyć, bo z jednej strony jest to pytanie o plany czytelnicze, natomiast ja wspomnę też o moich planach nagrywkowych, żebyście mogli się jakby mniej więcej przygotować na to, co na kanale w najbliższym miesiącu się pojawi. I tak, jeśli chodzi o lektury, no to tak jak mówiłem, przeszliśmy w zasadzie przez te pytania. Chciałbym dokończyć Battleground, żeby mieć zamkniętą tę książkę. Chciałbym sięgnąć po parę tytułów, żeby właśnie być na bieżąco i być przygotowanym na kolejne tomy, które mają się ukazać w dwa dwadzieścia sześć. No i, i tak naprawdę ta Nawałnica Mieczy myślę, że jest takim planem ambitnym, dlatego jest też na samą końcówkę roku. I zobaczymy. Audiobookowo, szczerze mówiąc, myślę, że tutaj pozostawię sobie wolną przestrzeń, na co mi przyjdzie ochota, tego przesłucham. Zacząłem jakiś czas temu Shoguna, aczkolwiek tak nie przekonał mnie do siebie na początku. Zobaczymy, może to się zmieni, może do niego wrócę. Jestem tak, nie wiem, w jednej piątej, może jednej siódmej bardziej. Ciężko mi to w tym momencie określić, ale, ale może sobie do tej, do tej lektury jeszcze wrócę. Natomiast tak jak mówię, audiobookowo zawsze raczej staram się zostawić sobie przestrzeń na, na jakieś swobodne wybory. I wiem, że zacząłem też drugi tom Problemu Trzech Ciał. Teraz nie pamiętam, czy to jest Las Cieni czy Koniec Śmierci. Wydaje mi się, że Las Cieni albo Ciemny Las, o, chyba tak, Ciemny Las, więc słucham w każdym razie drugiego tomu. E, zacząłem dopiero co, więc myślę, że to też jest taki w miarę sensowny plan na dwa dwadzieścia pięć, że, że to jednak uda mi się skończyć. I co, jeśli chodzi o nagrywki z kolei, no to na pewno pojawi się bookhaul, myślę, że gdzieś w okolicach Wigilii, świąt, bo, bo to jest taki materiał, który dosyć łatwo mi się nagrywa, więc on może troszkę przeczekać, a jeśli będę miał jakieś rzeczy, które będą ode mnie wymagały troszkę więcej researchu, troszkę więcej przygotowania, no to wtedy dzięki temu będę miał, miał na to czas. I co, no na pewno na koniec roku pojawią się podsumowania, najlepsze książki, najgorsze książki, dwadzieścia sześć książek na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, a w międzyczasie z pewnością chciałbym jeszcze podsumować październik, bo z tym, jak mówiłem, zalegam, podsumować listopad, bo to, to też jednak chcę, żeby to pojawiło się po kolei, żeby zachować jakąś sensowną właśnie ciągłość tutaj. I może coś jeszcze po drodze mi wpadnie, może jakiś luźniejszy film właśnie w okolicach świąt. Zobaczymy, zobaczymy. Tak to mniej więcej wygląda, tego się możecie spodziewać. Może pojawi się jakaś recenzja, bo czytałem Zatruty Kielich i mam sporo przemyśleń dotyczących tej książki, więc może, może się z wami nimi podzielę, jak uda mi się je zebrać w jakąś taką sensowną całość. A jeśli nie, no to zobaczymy, może, może w przyszłym roku będzie tego więcej. I o, właśnie, to też jest plan na przyszły rok, o którym zapomniałem, że mimo wszystko chciałbym iść bardziej w recenzje, w sensie pojedyncze filmy o jednej książce, mimo że na moim kanale się to specjalnie nie ogląda, więc taka motywacja ze strony jakby wyświetleń, potencjalnych zarobków, tego nie ma, natomiast to jest rzecz, do której mnie osobiście najbardziej ciągnie, ja lubię jednak tę formę dłuższą. Nie pojawia się tego za dużo, myślę, że w przyszłym roku może być tego więcej, bo tak się też widzę, że naturalnie skłaniam się do tego, żeby rozwlekać te moje przemyślenia, że te podsumowania miesiąca czasami muszę skracać, coś tam obcinać, żeby, żeby one nie trwały, nie wiem, półtorej godziny, nie? Bo to też jest rzecz taka, że widzę, że ludzie chcą jednak te podsumowania w miarę takie sprawne, żeby przejść przez to, żeby tych książek było dużo, ale żeby nie było o nich za dużo powiedziane. Więc też e, podsumowania nie znikają, ale myślę, że więcej takich pojedynczych recenzji będzie się w przyszłym roku na kanale pojawiać. I to w zasadzie na tyle. E, tak mniej więcej rysuje się końcówka tego roku, potencjalnie początek roku przyszłego, także wiecie, czego się spodziewać. Piszcie koniecznie, jakie wy macie jeszcze lektury w planach w tym roku, co chcielibyście jeszcze w tym roku przeczytać, co aktualnie czytacie, czy polecacie, czy odradzacie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć.